Dzień dobry, nazywam się Lesław Kmiecik, jestem prezesem Fundacji Start Energetyka Polska i chciałem Państwu przedstawić nowe rozporządzenie, które pojawiło się 1 lipca tego roku, zmieniające zasady przeprowadzania egzaminów. Wygląda to w ten sposób, że osoba, która chce podejść do takiego egzaminu, musi posiadać albo jakieś zaświadczenia o ukończeniu szkoły zawodowej, średniej lub wyższej z zakresu właśnie elektryki, energetyki, gazownictwa, bądź prostsza taka wersja, zaświadczenie od pracodawcy, w którym pracodawca potwierdza, że dana osoba takie uprawnienia posiada, o które wnioskuje. Natomiast to, co dla Państwa jest bardzo istotne, nie należy się jakby teraz już jakby na dzień dobry stresować faktem, że na przykład chcą Państwo zmienić może pracę, może chcą Państwo w jakiś sposób lepiej zarabiać i teraz nie mają Państwo takich uprawnień. Wiem już z doświadczenia, że bardzo dużo pracodawców robi w ten sposób, że przeprowadza odpowiednie szkolenia BHP dla osób, które na początku zatrudnia. Jest ten kontakt, wiadomo, z tymi urządzeniami, na których mają pracować te osoby. I tak naprawdę to jest czasami kwestia kilku dni, żeby taka osoba, mając już kontakt z tymi wszystkimi urządzeniami, mogła spokojnie potem zostać skierowana na egzamin. Kolejną rzeczą, która jest jeszcze istotna i zmienia właśnie się w dotychczasowym rozporządzeniu, to jest kwestia 14 dni przed egzaminem. Należy dokonać opłaty i zostać poinformowanym później przez przewodniczącego komisji o terminie takiego szkolenia, miejscu i zakresie szkolenia i egzaminu, który będzie później przeprowadzany. Te sprawy, wydaje mi się, są dużym ułatwieniem aktualnie i wydaje mi się, że każda osoba, która gdzieś chciałaby takie szkolenie odbyć, czy właśnie potem podejść do egzaminu, nie powinna się tego obawiać, ponieważ jest to wszystko ładnie opisane i zapraszamy na naszą stronę właśnie jeszcze raz Fundacja Start Energetyka Polska. Tam w bazie wiedzy są wszystkie informacje o ustawach, wszystkie pytania do egzaminów też, także można się z tym wszystkim zapoznać. Dziękuję Państwu. Do widzenia.